Na polu czy tam?
W hali chyba. Witam w kolejnym filmie. Dzisiaj będziemy mieszać nawóz yy, do siewu z, razem z kukurydzą. Za chwilę wam powiem co do czego. Tylko ciężko będzie tak mówić i wszystkiego dawać. Yy, ogólnie dlaczego mieszamy nawóz? Yy, to jest w sumie tata yy, wymysł. Tato jest w Maseju. Za chwilę będzie tutaj nam coś przywoził, a ja będę mieszał. Zaraz yy, wrzucimy to. Tak. Ogólnie idzie trzy worki tego do jednego worka nawozu. Yy, tutaj mamy Alga Soil, granulowany nawóz organiczny. Muszę dać trzy, zanim on tutaj mi przyjedzie. Chyba się wysypało. A po co dajesz ten nawóz? Daj mi lepszy nóż, wiesz, ja tym tego nie będę rozcinał.
To jest eksperyment.
Eksperyment, tak? A, bo tam jest związany sznurkiem, dobra. Eksperyment na próbę, tak. Tego jeszcze nie dawaliśmy w sumie. Tylko że ja to mam mieszać wszystko razem, a nie na spód. O. To czekaj, dałeś mile. Yy, I co teraz? Co? Nożyk, no daj nożyk. Nożyk jest gdzieś tam na stole. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden i będzie można pomieszać. Teraz pójdzie Zaksan. Po tym.
I zmarł mieszaj. To czarny. Tu to musi Nie? To weź rybę.
Połóż na tym. To się przemiesza, jak będziemy wysypywać jeszcze. Eksperyment. I czekaj, teraz jak dasz to, to jeszcze dać trzy tego?
Tak, do każdego worka trzy.
A, do każdego worka trzy T. No dobra. Musisz sobie taką szuflę wziąć, bo to będzie cięższe. Amelia, odejdź, bo dziadek będzie jechał. Możesz sypać. Gdzie jest mój nóż? Tutaj. Zrobiłem sobie taki nożyk, żeby daleko nie sięgać. Już się trochę stępił. Ach. Dużo folii. Dobra, i teraz dajemy trzy e, tych trzy sztuki tego granulowanego nawozu organicznego z alg. Ja sobie to zrobię inaczej. O. Masz tam jeden. Jeden na środek. Mniej więcej. To się jeszcze wymiesza, jak będziemy wsypywać do big bagów. A później jeszcze się przemiesza, jak będziemy wsypywać do siewnika.
Środek jeszcze.
I dajemy kolejny składnik. Jeszcze nie wiem co to, bo nie widzę. Fosforan chyba właśnie. Kolejny składnik. Dobra. I kolejne trzy worki tego eksperymentu. Dałem dwa, nie? Daj to tu, może zepnij, a ja tego rzucę ci tam jeszcze. I wlatuje dalej korn. Czyli to już lecimy w kółko to samo co było. Co? Twardy? Nie. Dawaj, dawaj! To się przemiesza.
Dawaj. No i jest. Wymieszane. Nie trzeba nawet za dużo szuflą łopatować. Szuflować. No, taki ma zapach dziwny. Azot dwa procent. Potasu w przeliczeniu trzy i pół. Substancje organiczne. Jeszcze jeden. Dobra.
Weź tu mieszaj. Tak,
Mieszam, mieszam.
na boki, na rogi.
To się wymiesza. Dawaj.
Fosforan amonu. Tyle? Tyle? A to jeszcze dać? To jeszcze dać do tego, czy tyle?
Jeden na ziemniaki, jeden na grządki można wystarczyć.
Czyli jeszcze trzy dać.
No.
I tyle? Kurde. Czyli dwa zostawiamy na grządki. Co? No bo on tam rzucał, a ja tu.
To fajne to jest.
O takie
Dużo tego?
normalne jak nawóz, no co ci powiem.
Tak teraz trochę w tamtym roku mieliśmy ten czarny yy, no, fosforan, a w tym roku jest to czarnidło, żeby było podobne.
Podróba tamtego.
No, chyba droższy.
Chyba droższy.
Jest bardzo dobre.
Tyle dziesięć hektarów, tyle worków?
To na ile hektarów teraz namieszaliśmy?
Daję dwadzieścia, ale to pisze od pięćdziesięciu do stu kilo na hektar.
A to co ty dajesz? Nic.
Ale dajemy w rządek, to też inaczej dajesz, nie?
Aha.
Nie dajemy, jakbym po całym musiał rozsypać, to ten.
No.
To jest, yy, to są algi kwasy humusowe i zapobiegają ucieczce składników pokarmowych, wiesz? Tak jakby budujesz magazyn, yy, magazyn tak jakby składników pokarmowych.
No. To dobra, co daliśmy do tego?
Co to jest? Jakie to
Co daliśmy do tego? Co mieszamy łącznie wszystko? Powiedz.
N P K, fosfor.
To daliśmy w równych częściach N P K, czyli Yara Miracle, saletra amonowa i fosforan amonu.
No i tego będziemy dawać ile na hektar?
Razem z tym algosoilem dwieście kilo.
dwieście?
dwieście.
Mówiłeś, że sto sześćdziesiąt.
No, <laughs> damy dwieście.
No dobra, to damy. Tak, jeszcze damy dwieście na tego, a jeszcze damy dwadzieścia kilo yy,
Zobaczymy, może damy dwieście, może damy sto osiemdziesiąt. dwadzieścia kilo startera.
sto, yy, no, mikrogranulatu.
No, to starter.
To ładnie w tym roku.
No właśnie.
Jeszcze posiejemy wcześnie. Niech przyjdzie zimno.
No, tylko żebyśmy nie musieli drugi raz jechać.
To nie będzie nie wiadomo, czy drugi raz nie będziemy musieli siać. Ale na nawigacji to przynajmniej w te same rządki posieję. Już bez nawozu.
No a co ci to da, jak nie będzie?
Co?
Co ci to da, jak nie będzie?
Co nie będzie?
Jak nie będzie, to i tak nie będzie.
No to tak.
Tym odjechać. To na ziemniaki jeszcze worek na ziemniaki.
Jeszcze Agnieszka chciała parę kilo.
No mówię, że dwa worki już nie chciałem wszystkiego dawać.
To dobra, odjedź.
Masz to kamień.
Zaciekło. Nawóz mamy już wysypany do worków z przyczepy, dzięki czemu on dodatkowo się wymieszał. I tak to wygląda. Myślę, że całkiem fajnie. Jeszcze się wsypie do siewnika, dzięki czemu też jeszcze będzie wymieszany dodatkowo. Tutaj będziemy ładować to na przyczepę i już w polu będziemy wsypać do siewnika. Do tego to tak wszystko stoi tutaj na środku w hali. Dzisiaj posiałem na spokojnie niecałe pięć hektarów. Prawdopodobnie będzie z tego film, ale jeszcze nie u siebie. A jutro jest taki plan, żeby już pojechać do siebie, bo mam już uprawione. Z tego też możliwe, że będzie film. Jeszcze nie wiem, co tam się nagrało. A w tym filmie zobaczymy, co z tego wyszło. Byłoby na tyle. Siewnik dzisiaj bardzo dobrze się sprawdzał. Na początek wszystko ok. Zobaczymy, jak będzie dalej. Także subskrybujcie i do następnego. Cześć.